Kup pay-per-view na tv.wotore.com.
Witam, Michał Kornik-Kornacki. Jestem uczestnikiem turnieju WOTORE 5. Mam 34 lata, 1,68 m wzrostu, około 89 kg. Na co dzień trenuję w X-Fight Piaseczno pod okiem Michała Jabłońskiego. Głównie skupiamy się na kickboxingu, boksie. Wplatamy to w elementy MMA. Z doświadczenia ogólnie czuję się najmocniej w parterze, tak. Zapasy to jest moja dobra strona, 16 lat ciężkiej pracy w zapasach. To wiadomo, no, parter, obalenia, dźwignie, to jest mój, że tak powiem, atut. Bardzo dobre zasady, że tak powiem, odpowiadają mi. Nie jest to tylko sama stójka. Też można obalić przeciwnika, co jest, że tak powiem, na innych turniejach no dozwolone, tak, na gołe pięści. Tutaj akurat można robić wszystko, w sumie to bez zasad, więc może być ciekawie i to mi się podoba. Nie, nie sprawdzałem, nie kalkuluję, kto co robi, jak co robi, gdzie walczy, co osiągnął. Każdy jest równy sobie. Wychodzimy do klatki, do ringu, do oktagonu i się bijemy, tak. To weryfikuje wtedy, co kto potrafi i kim jest tak naprawdę. Nie ma, nie ma. To jest losowanie. Na kogo bym nie trafił, to po prostu trzeba wyjść i zrobić swoje, tak. To jest moi znajomi, jak usłyszeli, że biorę udział w turnieju WOTORE 5, no w końcu powiedzieli, że no to jest to, w czym będziesz się czuł najlepiej, bo są obalenia. W wcześniejszych turniejach, jakie brałem udział, to były turnieje na gołe pięści na zasadach K1, łokcie, głowa, bez obaleń, bez dźwigni. Tutaj akurat mogę się sprawdzić, mogę wykorzystać swoje atuty. Ogólnie już to będzie mój trzeci turniej. Wcześniej brałem udział w dwóch turniejach na gołe pięści. Pierwszy to było takie przetarcie, drugi no to już taki, że tak powiem, bardziej stricto chciałem się pokazać z dobrej strony. Niestety kontuzja mnie wykluczyła z dalszego udziału w turnieju, ale trochę tego doświadczenia jest. Na ulicy też trochę przeżyłem, także jest dobrze.
Nie, nie ma znaczenia. Wiadomo, no chyba że to ja cięższy, wiadomo, masa robi swoje, trudniej jest dotlenić masę mięśniową, dlatego też zrzuciłem kilkanaście kilogramów. A jeżeli chodzi o przeciwnika i o jego posturę, czy byłby większy, czy chudszy, no bardziej bym się obawiał tego chudszego niż tego większego. Wielokrotny medalista w Polsce w zapasach. No ciężko tutaj, trochę tego jest, musiałbym wymieniać naprawdę sporo. Czwarty na ogólnopolskiej olimpiadzie. No jest, musiałbym przejrzeć piwnicę z medalami. <laughs> No to będzie dość ciekawy pojedynek. Widziałem was osobiście na treningu. Fajnie się ruszał, mocne, silne uderzenia. Wrzosek, no wiadomo, Wrzosek jest zawodnikiem KSW, też ma jakieś tam swoje osiągnięcia, bardzo dobry zawodnik. No ale tu, że tak powiem, ciężko powiedzieć. No, nie będę tutaj obstawiał za kimkolwiek, zobaczymy, jak to wyjdzie w trakcie walki. Mam nadzieję, że ciężko trenowaliście, bo ja naprawdę dam z siebie wszystko. I uważajcie na mnie. Dziękuję, że wspieracie mnie każdego dnia w tym, co robię. Jesteście ze mną. Trzymajcie za mnie kciuki 29 kwietnia.
Kup pay-per-view na tv.wotore.com.